Co się u diabła stało? Zaglądając w głąb siebie. Planeta Ziemia. W pewnym momencie naszego krótkiego życia każdy z nas zagląda w głąb siebie i zastanawia się nad naturą Ziemi, na której mieszkamy. Od dzieciństwa mówi nam się o Ziemi, Słońcu, Księżycu i przestrzeni kosmicznej. Uczymy się o naszym Układzie Słonecznym i jego planetach. Uczymy się o Drodze Mlecznej oraz nieskończonym bezmiarze przestrzeni. I akceptujemy te nauki jako fakt i skupiamy się na życiu codziennym. Pewnego dnia zdecydowałem, że chcę dowiedzieć się więcej o naszym świecie i wszechświecie. Chciałem wiedzieć wszystko, zacząłem więc szukać. Szybko jednak wpadłem na rzeczy, które zatrzymały mnie i skłoniły do myślenia. Hmm, oto kilka z nich. Czy wiedziałeś, że nasza kulista Ziemia wiruje w przestrzeni w tempie ponad tysiąc sześćset kilometrów na godzinę? I że Ziemia obraca się wokół Słońca w tempie ponad sto siedem tysięcy kilometrów na godzinę, sprawiając, że pędzimy przez galaktykę Drogi Mlecznej z prędkością powyżej ośmiuset czterech tysięcy kilometrów na godzinę. I że Droga Mleczna rozszerza się z prędkością światła, która w przybliżeniu wynosi sześćset siedemdziesiąt milionów mil na godzinę. Oszałamiające, czyż nie? A jednak ani jeden człowiek na Ziemi nie może właściwie odczuć tego ruchu. Czujemy ruch kolejki górskiej, pociągu, nabawiamy się choroby morskiej. A gdy spadamy, całe nasze ciało czuje pęd. Nie czujemy jednak ani jednego aspektu codziennej podróży Ziemi przez kosmos. To dziwne. Widzieliśmy obrazy Ziemi z kosmosu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku NASA opublikowała pierwszy kompletny obraz Ziemi widzianej z kosmosu, zatytułowany Niebieska kula, wzbudzający zdumienie idealnie kulistym kształtem oraz uczucie bezgłośnej nicości otaczającej naszą niebieską kulę. Czy wiedziałeś, że zdjęcie Niebieska kula i każde następne zdjęcie Ziemi opublikowane przez NASA to składane obrazy w całość? Stworzone komputerowo z danych i oszlifowane w Photoshopie. Nie istnieje ani jedno zdjęcie Ziemi widzianej z przestrzeni kosmicznej. Kto by pomyślał? A potem grawitacja. Einstein teoretyzował, iż grawitacja istnieje dzięki zakrzywieniu przestrzeni spowodowanemu przez masywne obiekty i że jest to siła utrzymująca nas wszystkich przy Ziemi. Co się wzbiło, musi spaść, a grawitacja jest tak silna, że ma moc utrzymywania wszystkich naszych oceanów przy Ziemi, jak i moc zakrzywienia ich wokół naszej wirującej planety. Nie jest jednak na tyle silna, by uniemożliwić ptakom szybowanie w przestworzach, piórom unoszenie się w powietrzu, czy zatrzymanie unoszenia balonów. Hmm, zgaduję, że moc grawitacji jest wybiórcza.
W miarę jak zagłębiałem się w kosmos i fizykę, miałem coraz więcej pytań i wiedziałem, że ktoś znacznie mądrzejszy ode mnie miał odpowiedzi. Nie tylko przestrzeń kosmiczna mnie fascynowała, chciałem poznać biologiczną i geograficzną naturę naszego świata. I znów w miarę jak zagłębiałem się w wiedzę, odnajdowałem więcej dziwnych, zagadkowych rzeczy. Ta podstawowa biologia, że żywe komórki składają się głównie z wodoru i węgla, a woda głównie z tlenu i wodoru. Biolodzy znaleźli najdziwniejszą z anomalii na biegunach Ziemi, która frapowała nawet sowieckich biologów. Odkryli nienaturalną ilość wody zamrożonej w lód i niezwykle wysoki procent dwutlenku węgla w oceanach. Na Ziemi jest mnóstwo wody, śniegu i lodu. Czy wiesz, co mówi nam ta anomalia? Mówi nam o wielkim światowym pożarze w historii Ziemi, który, jak sugerowali biolodzy, zniszczył dziewięćdziesiąt dziewięć procent biosfery na świecie. Co jednak naprawdę mnie zastanowiło, to ta liczba dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Znaczy, że wszystko, co żywe na Ziemi, jest teraz dwadzieścia tysięcy razy mniejsze objętościowo. A biochemiczna masa wszystkiego, co żywe, jest znacznie mniejsza niż przed tym ogromnym pożarem. Czekaj, co? Jak wyglądały żywe organizmy przed tym pożarem? Nie ma wątpliwości, że możemy czerpać wiedzę z badań naukowych naszych biegunów. Czy wiedziałeś, że Antarktyda to jedyny kontynent, który właściwie do nikogo nie należy? W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku państwa członkowskie O N Z podpisały traktat zapewniający, że żaden kraj nie będzie rościł praw do Antarktydy. Traktat zabrania i reguluje całą globalną aktywność na kontynencie. Czekaj jeszcze raz. Od kiedy jakikolwiek naród zrezygnował z chęci posiadania oraz eksploracji jakiegokolwiek lądu na Ziemi? Szperałem dalej, co sprawiło, że pojawiły się nowe pytania. Pewne rzeczy po prostu nie miały dla mnie sensu i wyglądało na to, że brakuje wielu kawałków większej układanki lub są bez odpowiedzi. I wtedy natrafiłem na coś tak śmiesznego i absurdalnego, że nie wiedziałem, czy śmiać się, czy złościć. Poznajcie Stowarzyszenie Płaskiej Ziemi. Grupę podobnie myślących ludzi, stawiających hipotezę, iż Ziemia właściwie nie jest kulą w rozległym i rozwijającym się wszechświecie, lecz płaską i nieruchomą płaszczyzną. Początkowo myślałem, że to żart, rodzaj religijnej wizji lub zaprzeczenia rozwojowi znanej nam nauki. Ludzkość żyła w ciemnych wiekach latami i wreszcie mamy obiektywną, postępową naukę, rozwijającą nasze pojmowanie tej wielkiej tajemnicy. A płaskoziemcy myślą, że jest w porządku promowanie tak nienaukowych teorii. Niemniej pomyślałem, że to sprawdzę, nim porzucę całkiem. W istocie chciałem się dobrze pośmiać i rozerwać, by się nie nudzić.
Lecz widzisz, pomimo mego sceptycyzmu i pragnienia obalenia i wyśmiania tych płaskoziemców, to co znalazłem nie było takie do końca niedorzeczne. Wreszcie znalazłem coś, co poddało w wątpliwość moje naukowe pojmowanie świata. Nie tylko teorią, lecz również silnym naukowym dowodom. Chcę się z tobą tym podzielić. Chodź ze mną, jeśli chcesz, w głąb króliczej nory, by odkryć, czy nasza Ziemia w istocie jest płaską i nieruchomą płaszczyzną. Proszę tylko o jedną rzecz, zanim zaczniemy. Utrzymuj otwarty umysł, nim ta seria się skończy i kwestionuj absolutnie wszystko. Obiecuję ci, że na koniec zgodzisz się ze mną, że wszystko, co powiedziano nam o naszej planecie, nie jest do końca tym, na co wygląda. Możesz sobie nawet uświadomić, że twoje całe postrzeganie świata uległo zmianie, tak jak stało się z moim. I ostrzegam cię, ta królicza nora jest głęboka i czasami pewnie trochę kłopotliwa, lecz będziemy szli małymi kroczkami. I hej, kto wie, może spotkamy nawet Alicję w jej drodze do krainy czarów. Teraz podążaj ze mną do drugiej części, co się u diabła stało. Dla Państwa czytał Sławomir Knapikowski.